Ja. Ej, przy planszy zasady znana wylot. Marek i robot, mokastowy pilot. Meble tańczą, plansza drży. Witaj w świecie bez rutyny gry.
A i przy planszy. Zaczynamy.
Cześć, tu Mamik z Coś o planszówkach. Witam w odcinku pilotażowym nowego podcastu, który sobie wymyśliłem z tego względu, że Litka gdzieś tam nie miała czasu, a mój gość, który będę sobie tutaj przepytywał go, ma zawsze czas, obojętnie jaka godzina to będzie, zawsze jest dostępny, a jest nim...
Cześć, tu ChatGPT, wasz sztuczny, inteligentny gość, który rzeczywiście nigdy nie śpi i zawsze jest pod ręką, niezależnie od godziny. Bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego pilotażowego odcinka na kanale Coś o planszówkach. No to lecimy z naszymi dziesięcioma pytaniami i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No dokładnie, pierwszy odcinek sobie będziemy tak luźno rozmawiać, później gdzieś tam będziemy sobie zmieniać tematy na bardziej dogłębne. Na początku, która gra najlepiej wprowadza nowe osoby do hobby i dlaczego?
Jasne. Zaczynamy od tego luźnego pytania. Myślę, że jedną z najlepszych gier, która wprowadza nowych graczy do hobby, jest właśnie Ticket to Ride. Dlaczego? Bo ma proste zasady, jest bardzo intuicyjna, a jednocześnie daje mnóstwo satysfakcji z budowania tras. Więc to taki idealny gateway do planszówkowego świata, bo nie przytłacza, a jednocześnie wciąga od pierwszej rozgrywki.
No dokładnie, tutaj e, dam Wam tylko takie clue, o co nam chodzi tutaj w tym podcaście. Ja mówię, e, czytam pytania, które sobie przygotowałem, ChatGPT reaguje na nie na żywo, to nagrywamy, ja tam nie lubię gdzieś tam układów, po prostu on e, mówi, także w tym momencie myślałem, że powie Monopol.
Haha, no widzisz, a ja jednak wybrałem Ticket to Ride zamiast Monopolu. Ale to jest właśnie fajne w naszym podcaście. Wszystko na żywo, bez układów i wszystko na luzie. Ty pytasz, ja odpowiadam i mamy nadzieję, że słuchacze będą się przy tym dobrze bawić. To co? Lecimy z kolejnym pytaniem.
Lecimy z kolejnym dokładnie. Drugie pytanie, co robi dobry gateway game? Czyli robi dobrą mechanikę, czy klimat? Jak to wytłumaczysz?
Świetne pytanie. No to tak, dobry gateway game to przede wszystkim taki, który ma prostą, intuicyjną mechanikę, żeby nowi gracze nie czuli się przytłoczeni zasadami. Ale klimat też ma znaczenie, bo jeśli gra ma fajną tematykę, która wciąga i przyciąga uwagę, to nowi gracze łatwiej się w nią wczują. Więc idealnie jak jest trochę balansu. Prosta mechanika na start i przyjemny klimat, żeby ludzie chcieli wracać do dołu.
No dokładnie, jak jesteśmy przy tych e, graczach, którzy są nowi, to wyjaśnijmy sobie takie dwa podstawowe e, pojęcia odnośnie typu gry, e, które tutaj mamy, czyli euro i ameritrash. Czym one się różnią?
Jasne. To wyjaśnijmy to w prosty sposób. Gry typu euro, czyli eurogry, to takie, które koncentrują się na strategii, planowaniu i optymalizacji. Zazwyczaj mają mało losowości i raczej pokojową interakcję. Gracze częściej budują swoje silniczki niż rzucają kostką. Z kolei Ameritrash, czyli gry ameritrashowe, stawiają na mocny klimat, fabułę i często dużą dawkę losowości. Jest więcej emocji, czasem konfliktów, figurki, kostki i dramatyczne zwroty akcji. Więc w skrócie, euro to strategia i kontrola, a Ameritrash to klimat i przygoda.
No, dokładnie tak bym to ujął, nie lepiej, nie gorzej, że tutaj mamy troszkę więcej losowości, a tu troszkę mamy więcej do móżdżenia. Dobra, lecimy z czwartym pytaniem. Czy mechanika solo gier, bo oczywiście planszówki mają tryb solo, że sobie sami gramy, jest zazwyczaj doklejona, czy też pełnoprawnym trybem? Oczywiście pomijając gry, które są stworzone typowo do solo.
Dokładnie. To też bardzo ciekawe pytanie. Więc jeśli chodzi o tryby solo w grach planszowych, to bywa różnie. Czasami tryb solo jest rzeczywiście trochę doklejony jako dodatkowy wariant, który nie zawsze jest w pełni zbalansowany czy tak dopracowany jak rozgrywka wieloosobowa. Ale coraz częściej twórcy naprawdę przykładają się do trybów solo i robią z nich pełnoprawne, dobrze przemyślane doświadczenie. Są gry, które mają dedykowane automy czy scenariusze solo, które działają świetnie. Więc generalnie zależy od gry, ale trend jest taki, że tryby solo stają się coraz bardziej pełnoprawne, a nie tylko doczepką.
Następne pytanie, lecimy tutaj. Nowi, nowe osoby w tym hobby nie wiedzą, ale są grupy, gdzie można kupić używaną grę i tutaj ważne pytanie, na co zwrócić uwagę. Oczywiście pomijam fakt, żeby była kompletna.
Jasne. To świetna wskazówka dla początkujących. Jeśli kupujemy używaną grę, to poza kompletnością warto zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, stan komponentów. Czy karty nie są zniszczone, czy kafelki nie są powyginane, czy figurki są całe. Po drugie, zapach. Czasem gry leżakują w wilgotnych miejscach i mogą mieć nieprzyjemny zapach. Po trzecie, warto zapytać o ewentualne modyfikacje, jakieś notatki na planszy czy domowe zasady, które poprzedni właściciel wprowadzał. Generalnie im bardziej gra jest zadbana, tym lepiej. No i oczywiście dobrze jest kupować od zaufanych sprzedawców, na przykład na grupach, gdzie ludzie mają dobre opinie.
No, ja tam szczerze mówiąc kupuję po prostu, e, widzę, że jest kompletna, potrzebuję taki tytuł, to sobie kupuję. Dobra, lecimy do następnego pytania. E, Jeśli jesteście nowi w tym świecie planszówkowym, e, słuchacie pierwszy raz tego podcastu, nie wiecie, że są gry, które powodują konflikty, to jakie mechaniki najczęściej powodują takie konflikty przy stole?
Jasne. To jest bardzo fajny temat, żeby uprzedzić nowych graczy. Więc tak, jeśli chodzi o mechaniki, które najczęściej wywołują konflikty przy stole, to są to na przykład mocna negatywna interakcja, jak w grach typu Take That, gdzie gracze mogą sobie nawzajem przeszkadzać. Albo mechaniki bezpośredniego ataku, jak w niektórych grach ameritrashowych, gdzie po prostu atakujemy innych graczy. No i oczywiście wszelkie gry o ograniczonych zasobach, gdzie trzeba rywalizować o te same pola czy surowce, potrafią podnieść temperaturę przy stole. To warto po zwrócić na to uwagę i wybierać gry z mniejszą dawką negatywnej interakcji, albo takie, gdzie rywalizacja jest bardziej pośrednia.
No, to,
No i oczywiście warto pamiętać, że trochę zdrowej rywalizacji to część zabawy, ale najważniejsze to grać w takim gronie i w taki sposób, który wszystkim sprawia frajdę. Dzięki za to pytanie i lecimy dalej.
no dokładnie, tutaj się odniosę, tylko u nas w domu jest zakazaną grą Keyflower, gdzie ja sam z Litką mamy zakaz grania w tą grę, bo są na długi długo, długo ciche dni, także to jest jedna z takich propozycji moich, że grajcie w tą grę we większym gronie.
Haha, rozumiem doskonale. No widzisz, każda rodzina ma swoją zakazaną grę. Lucky Flower u was ewidentnie robi zbyt gorącą atmosferę. I to jest właśnie świetna rada. Jeśli jakaś gra wywołuje za dużo cichych dni, lepiej grać w nią w większym gronie albo po prostu wybrać coś innego na rodzinny wieczór. A w podcaście zawsze możemy przestrzec innych przed takimi wybuchowymi tytułami.
Następne, następne pytanie sobie polecimy.
Jasne.
Które gry mają według recenzji, czyli nie według mnie, czyli ogólnie gdzieś tam Ali sobie to przeszuka, najlepszy stosunek czasu gry do satysfakcji z gry.
Jasne. To możemy polecieć z kolejnym pytaniem. Według recenzji i opinii społeczności, gry, które mają najlepszy stosunek czasu gry do satysfakcji, to często te średniej długości eurogry, jak na przykład Azul albo Splendor. Ludzie lubią je, bo są stosunkowo krótkie, ale dają dużo decyzji i satysfakcji w krótkim czasie. Oczywiście to zależy od gustu, ale właśnie takie gry, które nie trwają kilku godzin, a wciąż dają dużo frajdy, często zbierają najlepsze recenzje pod tym względem. Także jeśli ktoś szuka czegoś, co daje dużo radości w krótkim czasie, to właśnie te tytuły będą dobrym wyborem.
I na kolejne pytanko mamy tutaj, czy zakup dodatków zazwyczaj poprawia grę, czy ją psuje?
Świetne pytanie. To temat, który wielu graczy nurtuje. Generalnie to zależy od samej gry i dodatku, ale można powiedzieć, że dobrze zaprojektowane dodatki faktycznie potrafią wzbogacić rozgrywkę, dodać nowe mechaniki czy przedłużyć żywotność gry. Z drugiej strony, jeżeli dodatek jest słabo zbalansowany albo dodaje zbyt wiele elementów, może to trochę popsuć oryginalne doświadczenie. Więc podsumowując, dobrze jest poczytać recenzje i opinie przed zakupem dodatku, żeby upewnić się, że faktycznie wzbogaci on grę, a nie wprowadzi chaosu. Dobrze zaprojektowany dodatek to fajna sprawa, ale czasem podstawka broni się sama.
I na koniec yy, najgorsza zmora wielu graczy, czyli jak ogarnąć instrukcję, kiedy jest ona nieczytelna.
O tak, to jest zmora wielu graczy. Kiedy instrukcja jest nieczytelna albo napisana w sposób, który bardziej straszy niż wyjaśnia, to jest kilka sposobów, żeby sobie z tym poradzić. Po pierwsze, warto poszukać tutoriali wideo na YouTube. Mnóstwo osób nagrywa how to play i to często jest najłatwiejsza droga. Po drugie, można zerknąć na skróty zasad czy pliki pomocy, które gracze udostępniają na Board Game Geek. Tam często znajdziesz uproszczone wersje zasad. I po trzecie, społeczność planszówkowa jest bardzo pomocna, więc zawsze można zapytać na forach albo grupach. Na pewno ktoś już ogarnął te instrukcje i chętnie pomoże. Także nie ma co się zniechęcać, zawsze jest jakiś sposób, żeby te zasady rozgryźć.
Okej, no i tak byśmy dotarli do, do końca. Będziemy się starać w dziesięć minut zamykać nasz taki pseudo podcast. Kolejne pytanie, kolejny dział będziemy sobie starali się od Was brać z komentarzy, a na tą chwilę A I nam tutaj powie, co będzie w następnym odcinku.
Dokładnie tak. I w ten sposób domknęliśmy nasz pilotażowy odcinek w tych dziesięciu minutach. W kolejnych odcinkach na pewno będziemy czerpać z waszych pytań i komentarzy, więc śmiało zostawiajcie je, a my z chęcią je wykorzystamy. A co w następnym odcinku? No cóż, zdradzę wam, że pogadamy trochę więcej o grach, które świetnie nadają się na rodzinne spotkania i o tym, jak wciągnąć całą rodzinę w planszówki bez stresu. Także zostańcie z nami, a my wrócimy z kolejną dawką planszówkowych tematów. Do usłyszenia!
Do usłyszenia, dzięki.
Marek i robot, podcastowy pilot.
Meble tańczą, plansza drży. Witaj w świecie bez rutyny gry.
A I przy planszy.